Wnioski o dodatek węglowy w Gnieźnie można składać tak jak w całej Polsce od wtorku. Aby dostać dofinansowanie, należy złożyć wypełnione dokumenty w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, a te będą następnie weryfikowane.
Od szesnastego sierpnia w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej można składać wnioski o tak zwany dodatek węglowy. Dodatek węglowy to jest trzy tysiące złotych, ale przysługuje on tylko tym domostwom, którym jako główne źródło ogrzewania w tej deklaracji, którą wszyscy musieliśmy złożyć o źródłach ogrzewania do pierwszego lipca, zaznaczyliśmy jako główne źródło ogrzewania jakieś urządzenie na węgiel, czyli na przykład piec kaflowy albo kominek. E, bardzo ważne jest, że na jedno domostwo przysługuje tylko jeden e, dodatek węglowy, który wynosi trzy tysiące złotych. Dodatki, wnioski na dodatki można składać w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, zarówno przy ulicy Dworcowej, jak i Pocztowej. I tutaj od razu uwaga, więcej wolnych miejsc i szybciej idzie przy ulicy Pocztowej, bo wszyscy oczywiście kojarzą MOPS głównie z ulicą Dworcową, tak więc zapraszamy do obu tych placówek. MOPS czynny jest od siedemnastej do osiemnastej i te wnioski można składać na trzy sposoby. Albo osobiście, albo wrzucając do urny w tych właśnie miejscach, albo przez ePUAP, czyli skrzynkę elektroniczną Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. I tutaj znowu uwaga, lepiej złożyć przez ePUAP samego MOPS-u niż przez ePUAP Urzędu Miejskiego, bo wtedy to to o wiele szybciej, o wiele krócej. Bardzo ważne jest także, żeby nie zapomnieć, żeby we wniosku wpisać numer swojego konta bankowego, na który ten dodatek będzie wpłacony, co też oczywiście przyspieszy całą procedurę.
Zainteresowanie jest spore. We wtorek, a więc w pierwszym dniu przyjmowania tych wniosków, w MOPS Gniezno w formie papierowej w czterech pierwszych godzinach zostało złożonych sto wniosków. Natężenie ich napływu jest nadal ogromne.
To nie jest skomplikowany wniosek, w większości składa się z danych osobowych. Bardzo ważne jest też, że jest specjalna linia telefoniczna uruchomiona, pod którą można zadzwonić i dopytać się o różne rzeczy, właśnie dedykowana temu i wyłącznie celowi. I ten numer to sześć sześć dwa dwa trzy trzy sto dziewięćdziesiąt sześć.
Pieniądze na koncie odbiorcy mają znaleźć się dość szybko, bo po miesiącu od momentu, gdy złożymy dokument.